Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana.
Serdecznie witam Państwa na naszej uroczystości z okazji Świąt Bożego Narodzenia <clears throat> i z okazji łamania się opłatkiem i składania sobie życzeń.
Szanowni Państwo, rok dwa tysiące piętnasty z punktu widzenia rywalizacji politycznej, tej takiej konkurencji wyborczej, był dla nas wielkim sukcesem i prawdopodobnie, chociaż będziemy sobie tego życzyli, może więcej się nie powtórzyć, więc tym bardziej trzeba tą sytuację wykorzystać, bo wygrane podwójne wybory prezydenckie i parlamentarne, rząd w zasadzie bez koalicji jest naprawdę darem, wielkim darem od Pana Boga. Chciałbym w roku dwa tysiące szesnastym życzyć Państwu tutaj zgromadzonym, jak również dla całego regionu, województwa, dla Polski wszystkiego dobrego. Chciałbym, żebyśmy mogli wszystkie nasze zamiary i to, co mówiliśmy w kampanii wyborczej, zrealizować, żebyśmy mogli poprawić sobie naszą sytuację, zarówno tą zawodową, osobistą, tą sytuację w naszych rodzinach w roku dwa tysiące szesnastym, żebyśmy mogli za rok sobie życzenia składać z wykonaną pracą.
Zgodnie z polską tradycją w okresie świątecznym wspólnoty, które wspólnie chcą osiągać cel, a to naszym celem jest lepsza Polska, spotykają się, aby składać sobie życzenia i przy wspólnym stole spożywać posiłek. To jest dowód na to, że nas dużo, dużo łączy. My musieliśmy, musieliśmy zrobić zmiany dotyczące Trybunału, dotyczące teraz radia, telewizji, mediów, bo na pewno Państwo obsługujecie, obsługujecie co, co się dzieje, brak odpowiedzialności, nawet Polskie Radio, te komunikaty, hymn narodowy. Widać, że ci, co przegrali, nie chcą przyjąć tego do wiadomości, ale my dalej będziemy, będziemy przeprowadzali te zmiany. Ja akurat zajmuję się rolnictwem i rozwojem obszarów wiejskich. Tutaj mamy plan, mamy plan dotyczący gospodarowania polską ziemią, czyli Żeby nie była sprzedawana dla cudzoziemców albo też dla spekulantów. Już wprowadzamy niebawem do Sejmu ustawę tą pierwszą, która zahamuje tą sprzedaż. Stawiamy na dzierżawę. Przygotujemy też taką ustawę bardziej dużą, kompleksową, która będzie obejmowała poza zbywaniem i nabywaniem ziemi także jakby świadczenia państwa w stosunku do gospodarstw rodzinnych, bo podstawą naszego ustroju będzie gospodarstwo rodzinne. Gospodarstwo rodzinne, które w wielu państwach ma określone i definicje, ale też, też ma pewne zobowiązania, które są zapisane czy to w kodeksach rolniczych, czy, czy w ustawach obejmujących finansowanie rolnictwa. Także raz jeszcze chcę podkreślić, że będziemy zdecydowanie ten program realizować, w razie potrzeby modyfikować i dlatego wierzę w to, że w tym roku, w dwa tysiące szesnastym, nastąpi zdecydowany krok do przodu, że w ciągu pół roku rozwiążemy sprawy dotyczące funkcjonowania państwa, naprawy tej podstawowej państwa. Myślę tutaj o właśnie ustawach medialnych, o y, Trybunale, o innych instytucjach, o sądownictwie. Przecież wszystkim wiadomo, co się w sądach dzieje, że trzeba przyspieszyć sprawę, że jest potrzebny nadzór. To wszystko w pierwszym półroczu ma być załatwione. W tym czasie przygotujemy część ustaw wynikających z programu i wierzę w to, że społeczeństwo to doceni, bo przecież pracujemy nie po to, aby pracować, tylko po to, żeby rozwiązywać problemy i też dobrze, jak zostanie to też w pewnym momencie pozytywnie ocenione. Bardzo nam na tym zależy.
Przysłuchując się tym wszystkim słowom, które tutaj przed chwilą padły ze strony pana ministra, ze strony pana senatora, chciałbym w imieniu nas wszystkich tak naprawdę i całego powiatu sokólskiego podziękować, panie ministrze, że podjął się pan tego trudu pracy na rzecz rolników, bo my wszyscy tutaj wiemy, jak olbrzymi problem właśnie jest z rolnictwem na terenie powiatu sokólskiego. Jak ten nasz polski chłop, nasz rolnik polski jest i był uciemiężony i te problemy nie były rozwiązane przez wiele, wiele lat. Problemy narosły, wiemy, że one są bardzo trudne w tej chwili do rozwiązania, ale naprawdę bardzo serdecznie panu dziękuję, że pan się podjął tego wyzwania, bo to jest naprawdę e, olbrzymia, olbrzymia praca.
Trzeba Nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.